Znajdujemy się naprzeciwko wejścia do Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie przy ulicy Kopernika. Niestety w tym szpitalu są dokonywane aborcje.
73 million human lives. This is how many the criminal, bloodthirsty abortion business claimed in 2023, according to data published by Worldometers.
W ubiegłym roku 2024 zabito 62 osoby. Jest to 2 razy więcej niż w roku 2023 oraz czterokrotnie więcej niż w roku 2022, czyli obserwujemy wzrost liczby aborcji.
Abortion not only kills the child, the mother is the second victim who commits the act of killing.
Wiele środowisk uważa, że mamy w Polsce prawo chroniące życie.
Are not recognized as human beings from the moment of conception, and they die a brutal death during abortion.
My nie mamy w Polsce prawa chroniącego życie dzieci przed narodzeniem.
Jesteś w ciąży?
My mamy ustawę aborcyjną, która określa, kiedy można legalnie zabić dziecko.
Nie wiesz, co robić. Chcesz z kimś o tym porozmawiać? Napisz do nas. Zabijanie dzieci do końca ciąży.
I tak jak wspomniałam, fatalne prawo daje zielone światło do zabijania dzieci w polskich szpitalach, co jest finansowane z naszych podatków, składek zdrowotnych.
Ostatnio w Polsce miał miejsce przypadek zabicia dziecka w 33. tygodniu ciąży. Dziecko konało w męczarniach w czasie długotrwałego porodu.
Ale drugim czynnikiem, który przyzwala na zabijanie dzieci, jest mentalność lekarzy.
73 million human lives.
Jest demoralizacja daleko posunięta w środowiskach medycznych, ale również w rozmaitych gremiach politycznych.
This is how many the criminal, bloodthirsty abortion business claimed in 2023, according to data published by Worldometers.
I jest powszechne przyzwolenie na wykonywanie aborcji. Dziecko nie jest traktowane jako podmiot, dziecko nienarodzone.
Abortion not only kills the child, the mother is the second victim who commits the act of killing.
Dziecko nienarodzone w polskim prawie nie ma statusu nawet pacjenta. Chociaż w prawie cywilnym mamy sformułowanie dziecko poczęte, może dziedziczyć pod warunkiem, że urodzi się żywe na przykład.
Abortion is murder. Do not kill. Conscience pangs, pain, and a sense of emptiness affect almost every woman who voluntarily gets rid of her child or is coerced into doing so.
Mamy też określenie dziecko poczęte w kodeksie karnym, ale nie ma jasnego ustawowego zdefiniowania, że dziecko poczęte jest człowiekiem, któremu należy się całkowita ochrona.
Often, this leads to depression, alcohol abuse, drug addiction, and in extreme cases, even suicide.
I dziecko poczęte ma być traktowane jak każdy inny pacjent.
Unborn children are not recognized as human beings, despite biology indicating that they are unique, living human beings from the moment of conception, and they die a brutal death during abortion.
Ono jest pacjentem i nie godzimy się na to, żeby w polskich szpitalach selekcjonowano ludzi.